Siemaneczko, z tej strony Gospodarstwo Pola, to jest kolejny odcinek na tym kanale. Lecimy sobie dzisiaj luźna, spontaniczna akcja. Lecimy na pole ściągnąć, zabrać druty i kołki. Plastikowe było przydzielane pole, teraz trzeba je zabrać. Mamy 30, mamy Sylwester dzisiaj, więc wszystkiego najlepszego z okazji Sylwestra. Lecimy sobie asfaltem i będziemy zjeżdżali na gospodarstwie tam na pole. Przejeżdżamy przez gospodarstwo już, przejechaliśmy. Tu będziemy kosić w tym roku. Było koszone, ale wtedy nie miałem jeszcze kamerki. O kurde. O, tu mamy rozdział zamontowany już. Tu mamy przejazd. O, trzy sekcje. Pięknie, fajnie wszystko zrobione. Chodzi super. Kurde, jakie dziury. Gdzieś tam na końcu mają być tam o kołki zabrane już. Czekaj, wrzucę trójkę, kurwa. Trójkę sobie wrzuciłem. Bo kurde, tutaj takie są dziury. Nie jest to pole jakoś mega proste, więc tu się nie dziwmy. Nie dziwmy, że są dziury. Jeszcze dziury z ziemi, jeszcze dziury zasłonięte śniegiem, więc to jest podwójnie gorzej. Woda jest na polu. No i tłumik mi widzę, się błotnik poluzował. Prawy się trzyma, lewy się luzuje. Zemsta Stalina, widzowie, zemsta Stalina. Kurde. Ale o jak tu chodzi. O, tu łyżka się prostuje. Luksus, panie, luksus. A to jest chyba... A, to jest... A nie wiem, się pojebało mi już. To jest podnoszenie, to jest opuszczanie, tak? To jest opuszczanie szufla, o! A to jest trzecia sekcja na takie te łapy do bel. Zatrzymać, będzie on kupowany, chwytak do bel, o. Będziemy chwytak do bel kupować, ale to na wiosnę pewnie. Jakieś tam nabytki nowe będą. Gdzie te kołki tutaj są? Białe to najgorzej.
Wielkie poszukiwanie kołków normalnie. Mówię, jest okazja nagrać vloga, to spontanicznie dla was nagram. No kurde, nie wiem gdzie one są. Te rączki się odkręcają, ja się patrzę, kurde, same. Się luzują. Się nie zgubią zaraz, bo to chujnia będzie i to mega. Bo ja się kupi rączkę drugą. Drugą tutaj rączkę. A, tam już co? Tutaj szpulę trzeba gdzieś jebnąć pod nogi owalne. O, widzicie. Jeszcze tam na tamte pole najprawdopodobniej pojedziemy. Samo, ale nie wiem, czy to nagram, czy nie, kurde. Zobaczymy, jak kamerka będzie się spisywała teraz, bo zaobserwowywałem jakieś spowolnienia na ekranie, więc nie wiem, jak to będzie. O, zajeżdżamy. A zgasimy sobie go, bo to jest trochę towaru. O, klekot taki. Klekot tak. Mam tylko zimowe rękawiczki, bo przy 55 zostawiłem swoje rękawiczki, te czerwone takie, co w nich poiłem, ale to zostawiłem je, bo one były całe we smarach. Cała ta półka tutaj była we smarach i ten tu mówię, zostawię i dopiero wypiorę je jak będzie już 55 złożona. Kurde, nie wiem, jak je tu ulokować. To raczej na turę od gnoju nie. O. Więc spróbujemy je gdzieś tutaj do środka dać. To zawsze będzie fajny vlog. Zrobię sobie miniaturkę. O. O, patrz pan to. O tak. O tak. Zobaczymy, ile zgubię. Jak jedno już przewiozę na miejsce, to będzie dobrze. Wezmę to na jedno. Za dużo. O. Ale mamy Sylwestra. O, widzicie tutaj łańcuchy są zamontowane. Strasznie słaba widoczność. Na 100 metrów ledwo może widać. O, no i tu mogę w sumie być. Tylko będę musiał zaglądać, czy nie spierdoliły. Sorry za przekleństwo. O.
O. Montujemy i tu. Podnośnika nie będę podnosić, no to kurde. Nie będzie źle chyba. Zobaczymy, jak to się nagra w ogóle. On został taki jeden bidulek ostatni, sam samotny. Nie ma prądu, to tyle dobrze. O, się zahaczył. I ostatnia sztuka została. Nagram wam jeszcze drogę powrotną tutaj na pole. Tak, gadam, ja pierdolę, nie na pole, tylko na gospodarstwo V2. I jak chwilę robię przerwę, robię zdjęcie, więc widzimy się za chwilę. A więc już wracamy na podwórko, na gospodarkę. Tu się jakoś zabrałem, widzicie? Nie będziemy się tu przejmować, za chwilę to zabierzemy. Nie będziemy się zbędnie starali po krzakach i się przejmowali. Na wiosnę z takimi towarami się do domu wracało. O, i teraz luksusowo, jak była inna łyżka, to bym położył to do łyżki wrzucił wszystko, ale to jest, przed chwilą był niedawno co gnój wywożony. Od gnoju wziąłem ciągnik i postanowiłem tu przywieźć, więc jedziemy. O! Tu się nogą przytrzyma, tu się zatygoci i będzie dobrze. Dobra. A więc wracamy na gospo. Między nogami szpula, czy co, kurde. Tu było przez pół przecierane pole i na jedną stronę były po bydło puszczane tylko, na drugą nie, więc ojciec przyszedł tutaj, pozbierał druty i mówi: weź tam, synek, pojedź po te kołki, sobie nagraj przy okazji, kanał będziesz miał, no to mnie nie trzeba namawiać do jazdy ciągnikiem i nagrywania. Czy nie zgubiło nic? Nic. Kurde, tych rękawiczek szkoda zamoczyć, bo to są zimówki w sumie wyjazdowe. Kurtki wyjazdowe. Do miasta, kurna, a ja je na ciągnik wziąłem. No ale rozbieram 55 sam aktualnie, więc no Trzeba się poświęcić. Rękawiczki zostawiam, nie będę w uświnionych rękawiczkach aż tak chodził. No jeszcze rozumiem, żeby ta strona czarna powłoka była w smarach, no to jak najbardziej, bo to jest rozbieranie ciągnika, no ale tak to za dużo, za dużo brudu. Mam nadzieję, że wam tutaj kamerka, obiektyw nie zaparowywuje. Raczej nie zaparowuje, no bo to jest ten, ale że nie jest za mocno zamoczona wodą, bo to jest jesień, <clears throat> mamy teraz styczeń. Pewnie koło 2-3 stycznia to widzicie, więc mamy styczeń. Pewnie jak będziecie mieli opublikowane, już pewnie śnieg będzie nowy leżał, bo akurat nagrywam to w Sylwestra, więc tak wygląda w Sylwestra u nas na tym biegunie podlaskim zimna. I ogólnie, tu jechałem, tu wracam. O, jakie zaspy się robią. Będzie to już vlog na farmie, nie, no nie pamiętam jak ta seria się <laughs> nazywa. Gapa, ale jak to się będzie nazywa? GoPro na głowie chyba. To będzie czwarty lub piąty odcinek. Więc także, siemaneczko, cześć i czołem.